Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dziś zajmiemy się niezwykle ważnym i budzącym wiele emocji tematem – trzecią tajemnicą fatimską. Ale zanim przejdziemy do sedna, jeśli interesują Was treści dotyczące wiary, historii i religii, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Wasze subskrypcje i polubienia bardzo pomagają mi rozwijać kanał i tworzyć więcej wartościowych materiałów. No dobrze, bez zbędnego przedłużania. Zaczynajmy. Niestety w internecie krąży zniekształcona wersja trzeciej tajemnicy fatimskiej, która niepokoi wielu ludzi, jakby to, co ujawnił papież Jan Paweł II w roku 2000, było niepełne lub fałszywe. 26 czerwca 2010 roku za zgodą papieża prawdziwa trzecia tajemnica fatimska została wreszcie ujawniona, rozwiewając ciekawość, lęk, a czasem wręcz przerażenie, które ogarniały wielu wiernych. W istocie nieuzasadnione spekulacje wywołały niepotrzebne obawy. W swoich trzech częściach tajemnica ta nie zawiera apokaliptycznych przepowiedni, nadciągających katastrof czy wielkich nieszczęść. Ujawnienie tajemnicy nastąpiło za pośrednictwem Kongregacji Nauki Wiary wraz z interpretacją opracowaną na prośbę papieża przez ówczesnego kardynała Józefa Ratzingera, dzisiejszego papieża emeryta Benedykta XVI, który w 1900 tamtym czasie stał na czele wspomnianej kongregacji. To ujawnienie pokazało, że tajemnica odnosi się do wizji XX wieku, okresu naznaczonego męczeństwem niezliczonych osób pod rządami komunistów i nazistów, a także innych sił wrogich Kościołowi i Bogu. Miliony straciły życie w obronie wiary. Trzecia tajemnica fatimska jest nieustannym wezwaniem do modlitwy i poszukiwania nawrócenia dla zbawienia dusz. Podczas wywiadu udzielonego przez Doma Tarcisio Bertone, ówczesnego sekretarza Kongregacji Nauki Wiary siostrze Łucji, na prośbę papieża 27 kwietnia 2000 w Karmelu w Coimbrze, gdzie mieszkała, zakonnica, zachowując jasność umysłu i spokój, zgodziła się z interpretacją tajemnicy, która opisuje jej trzecią część jako wizję proroczą, porównywalną do relacji z historii świętej. Potwierdziła swoje przekonanie, że wizja fatimska odnosi się przede wszystkim do walki ateistycznego komunizmu z Kościołem i chrześcijanami, ukazując straszliwe cierpienie milionów ofiar w XX wieku. Siostra Łucja potwierdziła, że Ojciec Święty był centralną postacią tajemnicy i wspominała współczucie, jakim darzyły go pastuszki. Odnosząc się do biskupa ubranego na biało, papieża, który zostaje śmiertelnie ranny i upada na ziemię, siostra w pełni zgodziła się ze słowami śpianą papieża Jana Pawła II. To matczyna ręka zmieniła tor lotu kuli, unikając mojej niechybnej śmierci.
Meditazioni con i Vescovi Italiani nella Policlinica Gemelli, 13 maja 1994 roku. Warto podkreślić słowa siostry Łucji. Napisałam to, co widziałam. Interpretacja należy do papieża, nie do mnie. Ona otrzymała wizję, ale nie interpretację. To podkreśla znaczenie Kościoła i papieża. A siostra zgodziła się z oficjalną interpretacją Kościoła. W interpretacji tajemnicy, powszechnie rozpowszechnionej i znanej, dokonanej przez kardynała Ratzingera, kilka punktów zasługuje na szczególną uwagę. 1. Głównym tematem pierwszej i drugiej części tajemnicy jest zbawienie dusz. Słowem kluczem trzeciej części jest pokuta, pokuta i pokuta. Kardynał przypomniał również, że siostra Łucja zwierzyła mu się, że celem wszystkich objawień Najświętszej Maryi Panny było wzmocnienie wiary, nadziei i miłości. 2. Wizja anioła z płomiennym mieczem przedstawia ryzyko samozniszczenia ludzkości poprzez konflikty i inne formy przemocy. Światło Matki Bożej jawi się jako siła zdolna przezwyciężyć to straszliwe zniszczenie. 3. Wizja nie ma być dosłowną prognozą przyszłości, ale raczej wskazówką, aby ludzkość wykorzystała swoją wolność do poszukiwania dobra. Należy unikać fatalistycznych interpretacji tajemnicy, tak jakby wszystko było z góry przesądzone, bez uwzględnienia wolnej woli człowieka. Przyszłość jest przedstawiona w sposób symboliczny, jak w lustrze. 4. Pojawiają się trzy symbole. Imponująca góra, wielkie miasto w ruinie i krzyż z surowego drewna. Góra i miasto reprezentują historię ludzkości, współistnienie, ale także walkę, jak trudna wspinaczka, gdzie człowiek niszczy własnymi rękami to, co zbudował, miasto w ruinie. Na szczycie góry wznosi się krzyż, cel i kierunek historii ludzkości, symbol ludzkiej nędzy i obietnica zbawienia. I tu pojawia się zasadnicze pytanie. Wobec tych tak mocnych symboli, który z nich najbardziej na ciebie oddziałuje i dlaczego? Zostaw swój komentarz poniżej. Bardzo jestem ciekawa twojej perspektywy i tego, do jakich refleksji skłania cię ta wizja. Wizja opisuje drogę Kościoła jako drogę krzyżową, otoczoną przemocą, zniszczeniem i śmiercią, ale także nadzieją. Kardynał zauważa, że obraz ten odzwierciedla historię schyłkowego wieku. Wiek męczenników, cierpienia i prześladowania Kościoła. Wiek naznaczony dwiema wojnami światowymi i licznymi konfliktami regionalnymi. Ta wizja odzwierciedla drogę świadectw wiary tego wieku. Kardynał podkreślił słowa siostry Łucji, skierowane do papieża Jana Pawła II 12 maja 1982 roku, rok po zamachu, którego doświadczył.
Trzecia część tajemnicy odnosi się do słów Matki Bożej. Jeśli nie Rosja rozszerzy swoich błędów na świecie, powodując wojny i prześladowania Kościoła. Sprawiedliwi będą męczeni. Ojciec Święty wiele wycierpi i wiele narodów zostanie zniszczonych. Papieże tego wieku odegrali zasadniczą rolę w trudnej wspinaczce na górę przedstawionej w tajemnicy. Od Piusa X do Jana Pawła II wszyscy ojcowie święci napotykali trudności na drodze prowadzącej do krzyża. 5. Kardynał podkreśla, że fakt, iż papież przeżył zamach 13 maja 1981 roku, wskazuje, że nie ma niezmiennego przeznaczenia. W wizji Ojciec Święty pojawia się martwy. I że ręka Matki Bożej zmieniła tor lotu kuli, by go oszczędzić, pokazując, że siła modlitwy i pokuty jest większa niż broń, a wiara jest potężniejsza niż armie. Modlitwa i nawrócenie mają moc, by wszystko zmienić. 6. Wreszcie wizja ukazuje aniołów, którzy zbierają krew męczenników z krzyża i używają jej do nawadniania dusz, które zbliżają się do Boga. Krew Chrystusa i krew męczenników są zjednoczone, symbolizując, że nasze cierpienie przyczynia się do zbawienia świata. Porównaj z Ewangelią Jana, rozdział 16, werset 33. Byłem w Portugalii zaraz po śmierci siostry Łucji w Coimbrze z doktor Brancą, która opiekowała się zakonnicą do końca jej życia. Lekarka poinformowała mnie, że siostra Łucja w pełni zgodziła się z ujawnieniem tajemnicy przez Kościół i że nie ma nic więcej do ujawnienia. Dlatego konieczne jest zaprzestanie rozpowszechniania fałszywej wersji trzeciej tajemnicy fatimskiej, tak jakby Kościół nie ujawnił prawdy. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pouczający. Zostawcie w komentarzach swoje opinie i pytania na ten temat i do zobaczenia w następnym filmie.